Od czerwca 2022 roku będziemy mieli połączenie z Rzeszowem.
Piotr Harasim w programie Kierunek Sukces. Dariusz Naworski, rzecznik prasowy Portu Lotniczego Olsztyn-Mazury. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Nowy kierunek ogłaszamy już tak półoficjalnie. Polecimy do Rzeszowa z Szyman. Dlaczego właśnie zdecydowano się na ten kierunek, a nie inny?
Historia Rzeszowa jest troszeczkę długa i zapomniana. Praktycznie Rzeszów kiedyś zwrócił się do nas z tym tematem, że fajnie by było, gdybyśmy połączyli się z Warmią i Mazurami. To było jeszcze przed pandemią, były jakieś wstępne rozmowy. Okazało się, że właśnie z Podkarpackiego bardzo dużo jest żeglarzy, którzy przyjeżdżają na Warmię i Mazury żeglować i to głównie dzięki nim takie w ogóle pomysły powstały. No, pandemia to troszeczkę odłożyła na bok i teraz powrócił ten temat. No i oczywiście <laughs> zostanie zrealizowany już od czerwca 2022 roku. Będziemy mieli połączenie z Rzeszowem.
Ile razy w tygodniu polecimy do Rzeszowa?
To będzie 2 razy w tygodniu, w poniedziałek i w sobotę, czyli odwrotnie można powiedzieć sobotę i w poniedziałek, czyli weekendowo, albo też na tydzień. Na pewno wróci Wrocław od końca marca, czyli 29 marca jest pierwszy lot. Mamy nadzieję, że to będzie połączenie całoroczne i przewoźnik zdecyduje się, żeby to uruchomić. Na pewno też będzie jakiś kierunek taki wylotowy, turystyczny i tutaj już praktycznie na ukończeniu są wszystkie rozmowy dotyczące Rijeki, Chorwacji, tak żeby po prostu ten kierunek w tym roku był fajnie odbierany i powrócimy. To oczywiście też pracujemy nad innymi jeszcze kierunkami też letnimi. Zobaczymy, jak rozmowy się zakończą. Pozostanie Dortmund, oczywiście Londyn, no i Kraków. Kraków, który się rozwija bardzo fajnie.
Ta sytuacja dla lotnictwa wciąż jest trudna, oczywiście związana z pandemią koronawirusa. Jak sobie radzi Port Lotniczy Olsztyn-Mazury?
No właśnie, taka pandemia też zrodziła nowe kierunki rozwoju w porcie. Tak jak wszyscy wiemy, na przykład jak branża lotnicza, czyli samo latanie rejsowe ma kłopoty, to trzeba coś z tymi samolotami robić i dużo, dużo samoloty w większości są leasingowane, no i po prostu jak linie nie mają jak latać i gdzie latać, po prostu oddają go, leasingodawca go zabiera, no i coś trzeba z nimi zrobić. No i akurat podpisaliśmy właśnie umowę z firmą, która będzie parkowała u nas samoloty. Będzie to około 43 samolotów dużych, takich rejsowych, no, które będą u nas musiały być obsługiwane.
I to są bardzo fajne przychody z tego powodu, między innymi.
Pozostajemy w temacie lotnictwa, ale tak trochę w klimacie muzycznym. Darek, jaki związek ma muzyka Pink Floyd z samolotami?
No może taki troszeczkę pośredni, no w ogóle muzyka Pink Floyd jest odlotowa i dobrze wiemy, że nie jest, można to nawet porównać nawet nie do latania, ale do latania nawet w kosmos. Ale tutaj akurat jest połączenie takie, że zespół, który gra właśnie muzykę Pink Floyd w Polsce, nazywa się Spery Bricki, jest z Wrocławia. Że wracamy do Wrocławia i chcemy z nimi nawiązać dobre relacje, bo relacje z Wrocławiem, w ogóle z miastem i z województwem są bardzo fajne, co pokazało wypełnienie samolotów, jakie operowały w sezonie letnim. Postanowiliśmy zaprosić ten zespół tutaj do Filharmonii w Olsztynie i zrealizować taki wstępny koncert zapraszający na powrót połączenia z Wrocławiem w realia nowego sezonu.
Dla tych, którzy chcieliby przylecieć z Wrocławia specjalnie na koncert muzyki zespołu Pink Floyd, kiedy właśnie będą mogli to zrobić, w jakich dniach, tak, w jakich godzinach, no generalnie jaki będzie rozkład lotów do Wrocławia.
Wrocław pozostaje tak jak był, czyli piątek, poniedziałek. Będzie połączenie dwa razy w tygodniu. Liczymy na to, że przewoźnik zdecyduje się już po doświadczeniach z 2021 roku na to, żeby to połączenie było całoroczne.
To tak na koniec, by zachęcić jeszcze melomanów do przylotu do Olsztyna, tak, na koncert muzyki Pink Floyd, zdradź nam jakieś kulisy czy ciekawostki związane z powstawaniem słynnego albumu The Dark Side of the Moon.
No, ciekawostek związanych z tą płytą jest bardzo wiele. Naprawdę to jest bardzo ciekawa płyta i nawet sam Waters, jak nagrywali, powiedział, że płyta The Dark Side of the Moon jest to przedsięwzięcie dla rozmaitych wariatów. <laughs> Także naprawdę było bardzo dużo, bardzo dużo takich fajnych sytuacji. A jedno z nich właśnie było nagrywanie wypowiedzi przechodniów czy ludzi, którzy uczestniczyli wtedy w nagraniach w studiu Abbey Road, pytań. Takich odpowiedzi na pytania, które Waters w pół godziny stworzył 20 takich pytań i powiesił to na mikrofonie, koło mikrofonu, no i poprosili wszystkich, żeby takie odpowiedzi na zadane pytania udzielać. Później te odpowiedzi były wykorzystane przy nagraniu płyty właśnie w 1973 roku i chcemy, żeby po prostu też mieszkańcy Olsztyna i Wrocławia nagrali po prostu odpowiedzi na te pytania po 50 latach. Zobaczymy, jak odpowiedzą, porównamy, czy coś się w ogóle zmieniło w tym życiu, czy nie, czy jest coś takiego, czy co jest. I oczywiście te nagrania zostaną też wykorzystane podczas koncertu w Filharmonii, który się odbędzie 19 marca 2022 roku i będzie też takim koncertem inaugurującym loty do Wrocławia.
Nasza rozmowa do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Dariusz Naworski, rzecznik prasowy Portu Lotniczego Olsztyn-Mazury, był Państwa i moim gościem. Piotr Harasim. Serdecznie dziękuję za rozmowę.